Czy jest w Polsce miejscowość, która idealnie pokazuje, jacy jesteśmy? Jest. Nazywa się Mała Polonia. Tam swoje życie wiedzie trzy tysiące osiemset niezwykłych mieszkańców, a spoglądając z dowolnego miejsca w Małej Polonii na horyzont, można zobaczyć odbicie naszego kraju. Na liście stu najbogatszych mieszkańców Małej Polonii Hieronim Mewa zajmuje pierwsze dziewięćdziesiąt miejsc. Mówi się, że kapitalizm wyssał z mlekiem matki, a pierwsze pieniądze zarobił, gdy to mleko sprzedał.
Witam Państwa bardzo serdecznie, jako że wielkimi krokami zbliża się długi weekend. Dostałem wiele zapytań, czy najbliższy piątek będzie wolny. Postanowiłem rozwiać wszelkie wątpliwości i odpowiedzieć na to pytanie w najszybszy i możliwy sposób. Jako że nasza firma, moja firma, nie boi się nawet tych najtrudniejszych pytań. Prawda, Pani Agnieszko?
Przepraszam.
Jako że dział finansowy już jest w komplecie, przejdźmy może do prezentacji wyników kwartalnych. Także, no, czym to? Przygotowałem wy... Przepraszam. Pani Agnieszko! Przepraszam, że przeszkadzam w pakowaniu, ale proszę mi powiedzieć, w czym ja przygotowałem tą prezentację? <laughs> Ja wiem, że w jacuzzi, ale w komputerze w czym to było? A, w PowerPoincie, no. Pani Agnieszko, proszę się już nie mazać, proszę się nie smucić, no. Spotkamy się w sądzie! <laughs> Dobrze, pilot. Przejdźmy może tutaj do prezentacji. Bardzo proszę. A co to jest? O, to jest akurat mój długi weekend w Las Vegas. <laughs> Swoją drogą, proszę Państwa, polecam. Istne szaleństwo. W ogóle kasa, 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 jeszcze raz kasa i <laughs> o, jeszcze tam, cuda nie widzę. Dobrze, może dalej, następny slajd. Proszę bardzo. O! Opera w Sydney. <laughs> Nie wiem, czy Państwo wiedzą, tutaj dla ciekawskich, że opera w Sydney powstała na starej zajezdni tramwajowej. <laughs> Ale po co wam taka wiedza? <laughs> I tak tam nigdy w życiu nie będziecie. Także może przejdźmy dalej. O, Dubaj. O, miasto dla nieprzeciętnych ludzi. Ale co wy możecie o tym wiedzieć? Ach, biedaki. No trudno, może następne zdjęcie. Przejdźmy do następnego zdjęcia. O, jest właśnie ta prezentacja, o którą mi chodziło. Ostatni kwartał, proszę bardzo. Linia idzie w dół. Dobrze, to może nie będę przedłużał. Jakieś pytania?
No ale panie prezesie, no jest pandemia.
Panie Krzyśku, ma pan rację, oczywiście. No i co? Spodziewaliśmy się takich wyników pandemii. No, nie byłbym człowiekiem, gdybym winił was za tą sytuację. <laughs> Ale jak to się mówi, kogoś trzeba, nie? Także może przejdźmy dalej. To może podsumowując i wracając do waszego pytania, czy najbliższy piątek będzie wolny? Oczywiście będzie wolny, nie musicie przychodzić do pracy.
Czyli długi weekend!
Nie! Jesteście zwolnieni! A co to takie smutne miny? Żeby wam nie było smutno, przygotowałem kilka propozycji na długi weekend. Proszę bardzo. Singapur. Szanghaj. Dubaj. Wódeczka droga, ale stać mnie.
W restauracji Kura i Przyjaciele jest doskonałe jedzenie i świetna akustyka. To miejsce spotkań lokalnych elit, gdzie podejmuje się decyzje na najwyższych szczeblach władzy.
Panie Kręcisz. Sam mianowałem pana dyrektorem departamentu i co, proszę bardzo? I co? Ja wyników nie widzę.
No ale wujku.
Ale proszę mi tu nie wujkować. Że po pana departamencie krążą plotki, że pan niczego nie ogarnia.
Ja nie ogarniam, przecież ja wiem wszystko.
Pan nawet nie wie, kto u pana jest kim.
Ja nie wiem, kto jest kim. Ja mógłbym wszystko powiedzieć, tylko nie przy obcych ludziach.
Proszę pana, pan od sześciu lat jest dyrektorem w departamencie. A ten pan od sześciu lat jest u pana wicedyrektorem.
No, poza tym, Zdzisiu, jestem twoim ojcem chrzestnym.
Pierwsze słyszę. Nie wiem, może mam mgłę covidową albo...
Sześciu lat?
Może wcześniej się już zaraziłem. Może ta zaraza już była wcześniej, tylko nie wiedziałem.
Nie. Debil.
Nie wiem, nie wiem.
Policja w Małej Polonii jest dobra, uczynna, troskliwa i ciepła. Taki jest też sierżant Robert. Robert jest bardzo ciepły.
Co my tam mamy?
Gwałt. W zasadzie tą serię gwałtów, które ostatnio zdarzyły się w Małej Polonii. Wytypowaliśmy już, kto może być sprawcą, ale no teraz czas na przesłuchanie i najlepiej przyznanie się do winy.
Mhm.
Zaczynamy od razu? Jest pan gotowy?
Tak. Wie pan, strasznie nie lubię takich rzeczy. Zawsze sobie myślę, jakbym się czuł, jakbym to ja był na miejscu ofiary.
O, no, ja też.
Pokażę panu, jak to się robi. I co, skurwysyny? Ruchać się zachciało, tak? Ja kurwa znam takich jak wy, jaskiniowcy, co? Pałą przez łeb i heja! Nie pukaj mnie teraz. Wiecie, jak kończą tacy jak wy? Przygwożdżeni pod więziennym prysznicem przez jakiegoś wielkoluda. I mówiąc wielkoluda, nie mówię tu o rozmiarze człowieka. Mówię o... Nie pukaj mnie, kurwa! No? I co teraz? I co teraz? A wielkolud tam będzie na was czekał. Dzień po dniu. Każdego dnia będzie stał pod tym prysznicem. A wy będziecie mówili... Przepraszam, będziecie mówili. A nie chciałem, będziecie mówili. A będziecie mówili, a drugi raz bym już tak nie zrobił. Czego do jasnej cholery chcesz?
To są ofiary.
Panowie, ja z tym wielkoludem to taka bajka jest. Dajcie mi jakieś chusteczki, no.
O.
Co mi nic nie mówisz, no?
No, no to, to próbowałem przecież pana pukać.
Wszystko, chyba próbujesz pukać, no. Strasznie duże chłopy.
No, super.
Kto mógł to zrobić?
Umówmy się. Bez adwokata nic nie powiem.
Państwo malinowscy to rdzenni mieszkańcy Małej Polonii. Hołdują tradycji, opierają się nowoczesności. Prawdopodobnie nie mają nawet Instagrama.
Zapraszam tam na końcu. Ostatnia pralka posiada silnik inwerterowy, system Aquafresh. Yy, oczywiście standard w dzisiejszych czasach, yy, sterowanie smartfonem i system VarioDrum.
Czy... Jeszcze raz, bo my byśmy chcieli pralkę.
Ja rozumiem, ale chodzi o to, jakie byście Państwo chcieli, żeby ta pralka miała możliwości.
Głównie chodzi o to, żeby miała możliwość prania.
Dobrze, o jakie konkretnie Wam chodzi urządzenie?
Chcemy urządzenie takie, żeby prało. Nie, bo to ubrania brudne, a że spodnie, nie? Bo to się często tak, że daj się gdzieś człowiek nie zauważy, idzie ta, pa, a tu błoto, nie? Albo no, albo plama z wina, nie?
Krew! Koński mocz!
Czy na przykład w chlewie, jak się daje świniom, nie? To jak się ubrudzi, to po tygodniu to śmierdzi!
Dobrze, to ja rozumiem, że ta pralka ma prać w wysokich temperaturach.
Znaczy w zimie też byśmy chcieli, żeby prała. Nie, no, <laughs> wiadomo, nie jak są te mrozy takie tam po minus dwadzieścia, nie, tu to nie wymagam, ale no, no normalnie.
Dobrze, w takim razie proponuję tą pralkę z systemem EcoBubble, yy, z systemem Sensei Care Plus.
Coś gadaj z nim, bo ja mu pierdolnę.
Dzień dobry. Chcielibyśmy pralkę. Czy macie pralkę?
Mamy dużo pralek.
No i super. To my byśmy chcieli jedną z tych pralek.
Dobrze, ale są różne rozmiary.
O, <laughs> dzieciaku, co myślisz, że ja nie wiem, że są różne rozmiary? Ja z Jankiem to jestem teraz, ale kiedyś to ja popróbowałam swoje, naprawdę, dzieciaku. Był kiedyś u nas na wsi, to był w czterdziestym piątym roku taki Paweł. Paweł to był taki sportowiec, jeździł po wsi na nartach. I szczerze powiem, to mówiono, że jakby Paweł jechał na nartach nago, to by zostawiał trzy ślady.
Dobrze, dobrze, w takim razie ja Państwa zostawiam tutaj, jeżeli będą Państwo czegoś potrzebować, tutaj wszelkie informacje są na karteczkach. Też, tak, proszę sobie wybierać.
To tak, nie chciał...
Nie.
Janek! Janek! Wybraliśmy.
Którą?
Tu.
No. I dobrze.
Tu.
I Zośka mówi, że jaki ten Paweł był?
Janek! Żartowałam! Przepraszam! O! O!
I tak w Małej Polonii życie toczy się od pierwszego do pierwszego. Ludzie załatwiają swoje małe i duże sprawy, ale o tym w kolejnym odcinku.
Klinika Skeczów Męczących w telewizji Polsat w każdą niedzielę o dwudziestej.